Jak przewidywałem jakiś czas temu, internetowe rewolucje na Bliskim Wschodzie oznaczają powrót USA do mocarstwowej polityki zagranicznej i poskromienia rosyjskiego parcia na Zachód. Wczorajsze wieści o nowych planach obecności żołnierzy USA w Polsce potwierdzają tę tezę. W początkowej fazie konfliktu w Tunezji, czy nawet jeszcze w Egipcie, część komentatorów wieszczyła zagrożenie Izraela i powrót islamskiego fundamentalizmu. Znając jednak wypowiedź czołowego amerykańskiego neokonserwatysty Roberta Kagana z zeszłego roku o strategicznych celach polityki USA, mianowicie o autorytarnych systemach Egiptu, Rosji i Chin oraz śledząc hasła spontanicznych, w cudzysłowie, zamieszek, nie miałem od początku wątpliwości, w czyim interesie zachodzą te zmiany. Kiedy przyszła kolej na postsowiecką Libię, pisałem, że tym razem kolejny dyktator nie ustąpi łatwo, bo oznaczałoby to zmianę geopolitycznego podziału wpływów pomiędzy Wschodem a Zachodem. Gdy nie udała się szybka, spontaniczna rewolucja, do akcji wkroczyły zachodnie sankcje i amerykańskie lotniskowce. Mam nadzieję, że teraz wszystko stało się już jasne dla nawet najbardziej krótkowzrocznych komentatorów politycznych. Kolejnym punktem programu globalnych porządków jest Rosja, na co zresztą Moskwa już się przygotowuje. Stąd właśnie to nagłe zainteresowanie USA współpracą wojskową z Polską. Radosław Sikorski wydaje się już przeskoczył przez właściwy płot, co odnotowała swymi pochwałami pani Hillary Clinton. Ale co zrobi reszta rządu oraz lokator Belwederu? Ważniejszym jednak pytaniem jest, czy USA będą chciały oprzeć się w Polsce na przewerbowanych wasalach Moskwy lub Berlina, czy też postawią na swoich wypróbowanych zwolenników. Właśnie w tym kontekście należy patrzeć na przygotowania do obchodów rocznicy 10 kwietnia. Czyżby więc Jarosław Kaczyński miał szansę na szybsze niż przypuszczamy objęcie sterów państwa?